W tej funkcji pamiętajmy, że na początek musimy wykonać potęgowanie. Minus trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć i dziewięć razy jedna druga to dziewięć drugich, czyli cztery i jedna druga. Minus dwa do kwadratu to cztery, połowa z czwórki to dwa, minus jeden do kwadratu to jeden razy jedna druga to jedna druga, następnie mamy zero, jedna druga, dla dwójki byśmy otrzymali znowu dwa oraz cztery jedna druga dla trójki. Widzimy, że te liczby ustawiły się tak symetrycznie względem zera, prawda? Dla minus trójki, dla trójki mamy tą samą wartość. No tak jest w funkcji kwadratowej. No i teraz jak dopiszemy znaki minus, to otrzymamy wartości dla funkcji minus f od x. Tutaj tylko wystarczy przepisać te liczby.